Bardzo często, gdy próbujemy kogoś nakłonić do porzucenia ścieżki zdrowego rozsądku, do wyjścia poza granice chłopskiego rozumu, gdy chcemy zachęcić go do filozofii, poddajemy mu do przeczytania medytację o filozofii pierwszej. Doprowadzamy tym samym taką osobę do słynnego twierdzenia ja jestem, ja istnieję i do res cogitans, rzeczy myślącej. Do tego ja jako czystego spełniacza aktów. Jest to rzeczywiście zacna ścieżka prowadząca ku innemu myśleniu, jednak i w tej ścieżce wątpienia, jak w każdym innym rozważaniu, znajdujemy bardzo zdroworozsądkowe podejście do wiedzy. Moim zdaniem jednak takie wątpienie nie jest najlepszą ścieżką do rozmontowania zdrowego rozsądku. Którędy zatem należy podążać? Którędy zatem ja bym podążał? Proponuję ścieżkę Heraklita i Heisenberga. Tu Fëanor Aglarion i witam Was w kolejnym odcinku Innego Myślenia. No i na wstępie standardowe podziękowania dla moich wspierających drugiego poziomu, czyli Grzegorza Gierczyka i Mateusza Znajdka. Oby ich było więcej, abym docelowo mógł znacznie więcej dla Was nagrywać. Werner Heisenberg, twórca zasady nieoznaczoności i jeden z architektów kopenhaskiej interpretacji teorii kwantów, napisał: przystępując do rozpatrzenia procesu obserwacji, należy pamiętać, że w naukach przyrodniczych przedmiotem badań nie jest cały wszechświat, którego część stanowimy my sami. Przyrodnik bada tylko pewne fragmenty wszechświata. Można powiedzieć, że wyrażony tutaj przez Heisenberga pogląd jest przeniesieniem pewnej filozoficznej zasady na nieco ściślej zakreślony teren nauk przyrodniczych. Niemożność osiągnięcia episteme, rozumianej jako wiedza niepodważalna, wiedza czysta, a może nawet wiedza pełna, była zagadnieniem podejmowanym już przez filozofów w starożytności. Nawet gdybyśmy przyjęli w pełni statyczną wizję świata, to sam nasz proces obserwacji, sam proces badania w jakiś sposób wpływa na zjawisko przez nas badane. W sposób zobiektywizowany, to znaczy na gruncie pewnej określonej teorii funkcjonującej w naukach przyrodniczych, przedstawił to sam Heisenberg. Nie będę rozwodził się tutaj na temat teorii kwantów, bo nie jestem w tym aspekcie ekspertem. Jednak Heisenberg, posługując się pewnym eksperymentem myślowym, wskazał, że próba badania cząsteczki elementarnej, na przykład elektronu, przy użyciu urojonego mikroskopu używającego promieni gamma zawsze prowadzi do sytuacji, w której o badany elektron musi uderzyć przynajmniej kwant promieniowania gamma. A jak już zaznaczyłem, mamy tutaj do czynienia z pewnym zobiektywizowanym błędem poznawczym, czyli takim, który ujmuje sam język danej teorii. Problemy wskazane przez Heisenberga zachodzą de facto przy każdej próbie badania przez nas materialnego świata. A warto zaznaczyć, że świat materialny jest sam w sobie pewnym teoretycznym konstruktem, który ulega coraz to dalej idącej rozbudowie. Problem, jaki się tutaj ujawnia, jest jednak szerszy. To, co zawsze chcemy badać, jest jakimś bytem. Bytem lub szerzej ujmując stanem, na przykład stanem rzeczywistości. Badanie stanu rzeczywistości, niezależnie od tego, czy mówimy tylko o rzeczywistości materialnej, czy o rzeczywistości rozumianej nieco szerzej, zawsze wymaga od nas jakiejś poznawczej aktywności. Wymaga działania, wymaga ruchu. Zobiektywizowana rzeczywistość, o której często pisze Heisenberg w swojej rozprawie Fizyka a filozofia, jest następstwem przyjęcia tak zwanego realizmu praktycznego. Realizm praktyczny nie mówi nic o tym, że istnieje świat niezależny od nas jako taki. Nie wygłasza twardego twierdzenia ontologicznego, lecz wskazuje, że na gruncie nauk przyrodniczych należy przyjmować, jakby dało się badać świat jako taki, jakby dało się badać świat jako samodzielny, niezależny od naszego poznania byt. Ale właściwy niepokój pojawia się głębiej, wtedy, gdy zdajemy sobie sprawę z tego, że te wyidealizowane, statyczne ujęcia są tak naprawdę wodą w morzu istnienia, że w gruncie rzeczy cały czas wszystko się dzieje, że tworzone przez nas ujęcia rzeczywistości w gruncie rzeczy się dzieją, że myśląc o czymś, co wydaje mi się statyczne, tak naprawdę dokonuję pewnego procesu myślowego, aktywnego wyobrażania sobie czegoś, co następnie w mojej strukturze językowej ujmuję jako coś statycznego. Ogień zapala się i gaśnie, a w tej aktywności rodzą się i giną obiekty. Stateczne, domknięte byty są tylko pozorem. Ale czy rzeczywiście można myśleć o tym w ten sposób? Nie do końca. Pojęcie ruchu i spoczynku są dwiema krańcami pewnego rodzaju osi. Wolność, niewola, jasność, ciemność, byt, niebyt, więcej, mniej, działanie, spoczynek. Nigdy nie osiągamy żadnego z tych biegunów, ale zbliżanie się do któregoś z nich albo określa naszą perspektywę egzystencjalną, albo charakter badania, które prowadzimy. Zabawnym jest to, w jak znaczącym stopniu ten diadyczny charakter rzeczywistości oddaje sama zasada nieoznaczoności Heisenberga. Oczywiście ta metafora heisenbergowska jest pewną wulgaryzacją, ale im więcej wiemy o położeniu cząstki elementarnej, tym mniej wiemy o jej prędkości i vice versa. W pełni zdeterminowany świat musiałby być de facto światem w pełni statycznym, a jest to nieosiągalne, gdyż ten świat po prostu by nie istniał. Teraz mieszanie języków, za które zabiją mnie porządni YouTube'owi uczeni, ale i tutaj na gruncie fizyki istnieje teoretyczny postulat w postaci zera absolutnego, w którym nic się nie dzieje. A dlaczego zero absolutne jest faktycznie nieosiągalne, podobnie jak próżnia? Ponieważ nic innego nie mogłoby przy tym istnieć. Heisenberg zauważa, Że heraklitejski ogień, heraklitejskie arche jest tym, co współcześni fizycy nazywają energią. W gruncie rzeczy jest on istnieniem samym. Na koniec powiem jeszcze, że głównym źródłem, z którego biorą się materialistyczni redukcjoniści, skrajni determiniści, jest pomieszanie wątłego, ale nie najsłabszego intelektu, łatwego dostępu do wykrystalizowanych teorii nauk szczegółowych oraz chłopskiego rozumu. Później taki domorosły lub postuniwersytecki nawet determinista próbuje wywodzić deterministyczny charakter świata wprost ze statycznej postaci modeli teoretycznych, próbując zredukować aktywność poznawczą do określonego sposobu, w jaki się ona przejawia, myśląc o logice procesów fizycznych w sposób liniowy, popełniając podstawowy błąd przyjęcia perspektywy znikąd, nie zauważając, że wszelkie pojęcie tego, co jest ruchem, a co jest statycznością, wynika z położenia tego, który to obserwuje. Na koniec zagadka dla zatwardziałych materialistów, redukcjonistów. Spróbujcie rozważyć model czasoprzestrzeni Minkowskiego, wyłączając z niego obserwatora. Oszołom z YouTube'a gwarantuje wam, że odnajdziecie Aion w wersji świętego Augustyna. Pięknego czasu, cześć!